Wiadomość z ostatniej chwili. Już dziś, trzynastego stycznia na godzinę trzynastą, wasz prowadzący został wyzwany na pojedynek na polu Valderrama przy ulicy Domaniewskiej w Warszawie. Tak, nie przesłyszeliście się Państwo. W Warszawie przy ulicy Domaniewskiej pięćdziesiąt B jest symulator golfa i tam właśnie zagram dzisiaj z Marianem Okoniem, którego tym samym pozdrawiam. Marian, tanio skóry nie sprzedam. Pojedynek odbędzie się w ramach Winter League, czyli zimowej ligi golfa. To dla tych, którzy jeszcze nie zrozumieli, że angielski staje się naszym drugim językiem urzędowym. Grę będzie filmował nasz operator i jest szansa na krótki reportaż z tego wydarzenia. O turnieju postaram się więcej opowiedzieć przy najbliższej okazji. Pozdrawiam. Geoff Ogilvy został zwycięzcą Mercedes-Benz Championship, pierwszego turnieju P G A w tym roku, który odbył się w Kapalua na Hawajach. Ogilvy był liderem każdej rundy turnieju, a jego grę można określić jako najlepszą w karierze. Najbardziej emocjonująca była ostatnia runda turnieju, w której na początku Ogilvy popełniał błędy, by powrócić z jeszcze większą siłą na ostatnich pięciu dołkach. Na drugim miejscu zremisowali Anthony Kim oraz Davis Love trzeci. Zwycięzcą Joburg Open w R P A pierwszego turnieju P G A European Tour w tym roku został Anders Hansen. Triumf Duńczyka był zaskoczeniem, bowiem prowadzenie uzyskał dopiero w ostatniej rundzie, spychając dotychczasowych liderów turnieju Andrew McLardiego oraz Davida Grayzdela na odpowiednio drugie i trzecie miejsce. Niestety. Richardowi Sternowi nie udało się uzyskać zamierzonego trzeciego z kolei zwycięstwa P G A European Tour, bowiem turniej w R P A zakończył na miejscu dwunastym. Najpiękniejszym dołkiem turnieju był dołek siedemnasty w ostatniej rundzie. Retief Goosen, który z odległości dwustu dwudziestu ośmiu metrów trafił na green, używając trójki Irona, był wspaniały. Niestety, już na początku obecnego roku dwóch ważnych graczy P G A Tour zaliczyło kontuzję. Obaj uszkodzili prawe kolana. Vijay Singh podczas gry na Chevron World Challenge, a Adam Scott wychodząc z wody na australijskiej plaży. Obaj zawodnicy mimo kontuzji zagrali w turnieju Mercedes-Benz Championship i obaj też robią sobie teraz przerwę na operację i rehabilitację, aby móc pod koniec lutego wrócić do gry. Coraz wyraźniej widać problemy ekonomiczne P G A Ameryka. Następnym na coraz dłuższej liście odwołanych turniejów jest Xerox Classic, którego sponsor wycofał się w ostatnim momencie. Brak sponsora oznacza utratę pracy trzech tysięcy osób organizujących turniej. Kierownik Rochester Broadway Theatre League zapewnia, że dołoży wszelkich starań, by turniej odbył się w przyszłym roku. Ballesteros myśli o pozycji kapitana drużyny europejskiej na Royal Trophy w dwa tysiące dziesiątym roku. Ballesteros przechodzi obecnie chemioterapię w domu w Hiszpanii i podobno już chodzi i ćwiczy. Nie wiadomo jednak, czy jeszcze będzie grał w golfa. Redakcja T V Golfa życzy Steve'owi szybkiej rehabilitacji i jeszcze wielu sukcesów na polu golfowym i nie tylko.
Zaledwie cztery tygodnie temu Annika Sorenstam zdecydowała się skończyć z karierą golfową, by zająć się prowadzeniem Akademii Golfa. Najwyraźniej nie tylko naukę Sorenstam miała w głowie, bowiem w sobotę wyszła za mąż za Mike'a McGee, syna zawodnika P G A Tour Jerry'ego McGee, a obecnie menedżera Sorenstam. Niewykluczone więc, że już niedługo Annika będzie miała okazję uczyć golfa nową generację Sorenstam McGee. No i redakcja T V Golfa kropka P L życzy Wam wiele szczęścia i pomyślności na nowej drodze życia.